Hej moi kochani, witam was bardzo gorąco, bardzo serdecznie, z tej strony Merlin i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak korzystać z programu Malwarebytes. Jest to program, który pomoże wam chronić wasz komputer przed złośliwym oprogramowaniem poprzez skanowanie waszego komputera w poszukiwaniu różnych zagrożeń. Gotowi? Zaczynajmy! A więc na początku powiedzmy sobie, dlaczego warto używać tego programu. Malwarebytes to bardzo popularne oprogramowanie do cyberbezpieczeństwa, które specjalizuje się właśnie w wykrywaniu i usuwaniu różnego rodzaju malware'ów, czyli po prostu złośliwego oprogramowania, w tym wirusów, trojanów, programów szpiegujących, tak zwanych spyware'ów czy ransomware'ów. Jego głównym zadaniem jest ochrona naszych danych przed nieautoryzowanym dostępem oraz blokowanie prób zainfekowania naszego systemu. Program jest dostępny w dwóch wersjach, wersji darmowej, którą dzisiaj się zajmiemy, oraz wersją premium. Nawet, słuchajcie, wersja darmowa pozwala nam skutecznie skanować nasz komputer w poszukiwaniu istniejących zagrożeń i pozwala je usunąć. Wersja płatna natomiast oferuje dodatkową ochronę w czasie rzeczywistym, czyli tak zwana real time protection, która zapobiega infekcjom, zanim zdążą one wyrządzić szkody. Program ten jest ceniony za swoją skuteczność, każdego dnia wykrywa i blokuje miliony zagrożeń. Jednocześnie został zaprojektowany tak, aby działać wydajnie w tle, nie spowalniając pracy naszego komputera. Na jakich systemach działa? Na Windowsie, ja jestem teraz na Windows 11, działa też na 10, na 8, na 7, na 7 musimy mieć dodatkowe zainstalowane Service Pack 1, działa na Macu, na Androidzie, na iOSie. A więc jak pobrać ten program? Wbijamy na stronkę malwarebytes.com. Dodatkowo wszystkie linki będą w darmowym artykule na MagicTM, link w opisie. Na tej stronce klikamy sobie Free Pobierz, przycisk u góry w prawym górnym rogu i następnie zobaczymy sobie tutaj tą stronkę. Jak widzimy, od razu się nam pobiera. Jest tutaj normalnie pobrane w folderze pobrane. Jak sobie lukniemy, mamy tutaj plik. Bardzo bym Was prosił, abyście zostawili teraz kciuka w górę oraz subskrypcję, gdyż bardzo mało osób subskrybuje mój kanał, a to bardzo pomaga w tworzeniu moich filmów. Dodatkowo, jeżeli podobają Wam się moje materiały, możecie kliknąć w przycisk Wesprzyj albo pod filmikiem, albo na kanale i tutaj za drobną opłatą możecie uzyskać dostęp do dodatkowych materiałów, czyli takich jak nieopublikowane filmy, bądź filmy tylko dla wspierających. Alternatywnie pod każdym filmikiem moim istnieje opcja Wesprzyj mnie, gdzie możecie przekazać drobną kwotę na rozwój mojego kanału. Każda, nawet najmniejsza kwota sprawia, że będę mógł tworzyć kolejne filmiki i będą one za darmo na YouTubie. MB Setup Exe, klikamy go dwa razy. Teraz potwierdzamy, że chcemy go zainstalować. Możemy sobie wziąć w opcje zaawansowane, tutaj wybrać lokalizację, gdzie chcemy zainstalować oraz język. Ja sobie klikam anuluj, bo mi to jak najbardziej wystarczy. Następnie wybieramy zastosowanie domowe i klikamy dalej. Następnie nie chcemy chronić naszej przeglądarki i klikamy pomiń. Ja korzystam z tego programu w taki sposób, że jeżeli wykryję, że coś się dziwnego dzieje, to skanuję komputer Windows Defenderem, a potem dodatkowo właśnie programem Malwarebytes sobie przeskanuję komputer, czyli instaluję programik, skanuję, a następnie go usuwam, bo mi jest szczerze mówiąc on na co dzień niepotrzebny. I tak możecie sobie z niego korzystać, albo sobie możecie go zostawić u Was, albo też usuwać za każdym razem. Ok, a więc jak już jesteśmy w programie, możemy albo dać skanuj teraz, albo na razie pomiń. Ja sobie dam na razie pomiń, potem może później zamykam okienko. Tutaj witaj w bezpłatnym okresie próbnym i tutaj sobie dajemy kontynuuj bezpłatną wersję próbną i teraz dostajemy wersję próbną na 14 dni za friko i możemy sobie przez 14 dni po prostu testować. Ja generalnie nie korzystam z opcji skanera w czasie rzeczywistym, bo uważam, że Windows Defender jest wystarczająco dobry, ale to, co nas interesuje, to opcja skanowania. Tutaj sobie możemy przejść w ustawienia i zmienić różne sposoby wykrywania. Nas to generalnie nie interesuje na razie, ale wiedzcie, że taka opcja jest. Jeżeli chcielibyście sobie coś tam poustawiać, nas interesuje ogólnie skanowanie, więc sobie klikamy na skanowanie i teraz będzie nam komputer skanował w zależności od tego, jak dużo macie gigabajtów na dysku oraz w zależności od tego, ile macie tych dysków i jak szybki jest wasz komputer, tak długo będzie trwał ten proces. Aczkolwiek możemy sobie po prostu zostawić to, żeby sobie działało, skanowało tutaj i po prostu sobie poczekamy. Możecie sobie po prostu zostawić ten programik, a w tle sobie coś innego robić i tyle. Więc ja sobie teraz poczekam i zobaczymy, czy coś nam wykryje. A więc jak widzimy, znaleziono u nas 9 zagrożeń. Więc sobie ja to okienko tutaj wyświetlę, znaczy powiększę sobie je tutaj troszeczkę, żebym mógł zobaczyć, co to są za pliki. Widzimy, że tutaj mamy jakieś torrenty, gdyż mamy torrenty. uTorrent, widzicie w Internet Explorer, coś tam tutaj znajduje, jakieś torrenty coś mają. Gdyż tak, jak pobieracie coś z torrentów, to jak najbardziej możecie się liczyć z tym, że jeżeli nie skanujecie tych plików, co pobieracie, że pobieracie jakieś wirusy. Tutaj mamy jakiś klucz rejestru, też z torrentami związanego, więc to ogólnie u mnie to się tyczy akurat torrentów. Więc jak widzicie, wykryło nam zagrożenia, czas trwania 2 minuty, przeskanowało 300 tysięcy plików. Jak możemy się ich pozbyć? Klikamy kwarantanna, 9 obiekt, pyk, zakończono, nie ma. Możemy sobie ewentualnie wyświetlić raport i zobaczyć, co to dokładnie tutaj było, ale nas to nie interesuje. A więc w taki sposób pozbyliśmy się potencjalnych zagrożeń. Co warto dodać, że czasami może, ale to jest bardzo rzadko, że pokazuje jakieś pliki, które są niby niebezpieczne, a w rzeczywistości nie są niebezpieczne. To można zawsze sobie jeszcze wygooglować te nazwy plików, które tam nam flaguje i tak dalej. I dodatkowo teraz to, co zrobiliśmy, to nie było to pełne skanowanie, tylko szybkie skanowanie.
Chciałbym zachęcić Was do utworzenia darmowego konta MagicTM. Linki, słuchajcie, są w opisie. Jest to, słuchajcie, platforma, na której możecie uczyć się programować. Będę tutaj umieszczał ekskluzywne poradniki tylko dla właśnie członków MagicTM i stronę możecie już sobie obczaić, link w opisie.
Jeżeli chcemy zrobić pełne skanowanie, musimy sobie przejść tutaj w zaawansowane skanowanie i tutaj wybrać Musimy sobie skonfigurować nasze skanowanie i wybrać, co dokładnie, jakie dyski dokładnie chcemy skanować. Widzicie, u mnie ich jest sporo. Możemy też skanować w poszukiwaniu rootkitów, sobie dać to, wszystkie dyski zaznaczyć, możemy też konkretne foldery zaznaczyć i wtedy będzie nam skanowało wszystko. Ale tak, w taki sposób możecie korzystać z tego programu. Teraz w ogóle macie wersję Pro, czyli po prostu za każdym razem jak uruchamiacie program, będzie Wam robiło szybki skan. Nie, nie program, przepraszam, tylko komputer będzie Wam robiło szybki skan. Możecie sobie też ustawić tutaj harmonogram, kiedy będziecie chcieli mieć te skany, ale zakładam, że będziecie korzystać po prostu z darmowej wersji, czyli tej, co ja mam i tak to będzie działać. Dodatkowo, jeżeli nie chcemy, żeby program nam startował z każdym uruchomieniem Windowsa, przechodzimy w ustawienia i tu mamy opcję uruchom program Malwarebytes w tle podczas uruchamiania systemu Windows. To możemy sobie odznaczyć albo zaznaczyć w zależności od tego, co chcemy mieć. Możemy sobie wybrać motyw i zobaczyć sobie dodatkowe ustawienia. Nas to jednakże nie interesuje, więc my sobie to możemy zostawić włączone, wyłączone, jak tam chcecie i tyle. Więc tak zrobiliśmy skan. Ja mam nadzieję, że filmik był przydatny. Zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję. Ja jestem Merlin. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!